Witajcie, mamy grudzień, zaczął się, o Boże, nie z tą fryzurą, na pewno nie, wyglądam łyso. Witajcie, zaczął się grudzień, wszyscy zaczynają vlogmasy. Ja nie wiem, czy nagrywać, czy nie, bo no, ze względu na kamerę. E, u mnie na razie w ogóle nie czuć magii świąt, jest smutno i źle. Ale e, powoli, powoli to zmieniam. Dzisiaj wyciągnę trochę ozdób świątecznych. Tak na razie prezentuje się e, moja <laughs> komódka taka, powiedzmy, to jest szafka pod telewizor, ale nie ma telewizora, bo telewizor jest na tamtej ścianie, a tam się nie mieści, więc to jest taka ala nasza dekoracyjna komoda, która kiedyś na pewno stąd wyjedzie. Więc jak widzicie, przyniosłam dopiero przed chwilą kominek i byłam w Rossmannie i kupiłam y, kilka, i kupiłam kilka rzeczy. To jest sytuacja numer dwa. Na razie jest Armagedon, ale zamierzam e, zmienić ten vibe tu. E, no i jedyna świąteczna rzecz to jest to. Także, także to tyle. W sumie pierwszy raz w życiu mam coś na drzwi naklejonych. Marzy mi się wieniec, ale to może, um, może to później? Może kiedy indziej? Dobra, wróciłam, bo musiałam pomalować sobie trochę usta, bo i założyć soczewki, bo nie mogłam, <laughs> nie mogłam na siebie patrzeć. Bez ust to pomalowanych to naprawdę czuję się bardzo źle. Może kiedyś to zrobię permanentne, ale nie jestem na razie na to gotowa. Więc tak, pokażę Wam, co kupiłam sobie w Rossmannie. E, przed chwilą byłam, wróciłam, jest bardzo zimno, minus trzy. Ubrałam się jak po prostu bałwan, bo nienawidzę marznąć. Więc tak, pierwszą rzeczą jest szczotka taka e, do szorowania, do szczotkowania na sucho. Ostatnia moja połamała mi się, już w sumie była stara, połamała się, ten włos już odpadał, więc y, musiałam, więc musiałam sobie kupić nową, ona kosztowała cztery, pięć euro, bo naprawdę szczotkowanie na sucho działa i polecam Wam naprawdę. Obiecałam sobie, że nie będę kupować świeczek, bo one nas trują. Oczywiście te sojowe są drogie yy, i też w sumie mało dostępne stacjonarnie bynajmniej, żeby sobie wybrać zapach i pomachać. No ale musiałam, bo tak chciałam sobie coś zapalać i kupiłam sobie Yankee Candle w Rossmannie, taką dużą, super słodko pachnie. Mm, ja mam sherry wanilia, o taka, więc zaraz sobie odpalę. Moja koleżanka ma dzisiaj urodziny i kupiła mi taką świeczkę torta. Nie mogłam się oprzeć po prostu, żeby sobie dzisiaj zdmuchnęła. Happy birthday, cute. Kupiłam też jej takie cukierki z Kinder Bueno X. O, to musi być dobre.
Wzięłam tylko jedno, bo za dużo słodyczy ostatnio jem. Kupiłam sobie taką maskę też do włosów, nigdy tej maski nie miałam. E, to jest taka z hialuronem, niebieska, fioletowa. E, bo mam ten spray i ten spray jest cudowny, a zabrakło mi odżywki, więc mówię, jak spray ten polecam Wam, jest wspaniały, jest zajebisty, to ta maska na pewno też jest zajebista. No i oczywiście pamiętajcie, że suszycie włosy, to uży-, używajcie jakiegoś zabezpieczenia na nie. Ja używam tego L'Oreal Elvital, to jest na temperaturę taka ochrona do dwustu trzydziestu stopni. Super jest, naprawdę, i super też wygładza i nawilża włosy. Wzięłam też szampon z John Frieda, nigdy nie miałam tego szamponu, a słyszałam o nich trochę dobrego, więc wzięłam do przetestowania go. Wzięłam dwa olejki, które jeden mi się wylał, mówiłam babce przy kasie, że chyba jest zepsuty, ale ona mnie nie słyszała. Takie dwa olejki do kominka sobie wleję zaraz. Wanilia Kaszmir i Winter Apfel, czyli yy, zimowe jabłko. E, więc zaraz któryś sobie wleję do kominka, zaraz sobie tutaj udekoruję. Mniej więcej to jeszcze nie będzie finish, ale ja Wam pokażę. Właśnie z mojego bukietu znalazłam szyszki i zaraz je tutaj z mojego ostatniego bukietu, co Szymek mi kupił na urodziny, e, mam szyszki i takie jeszcze to przeżyło, takie chwasty przeżyły, więc e, zrobię bukiet. E, muszę te szyszki umyć, bo trochę zgniły. E, grzyb na nie wyszedł, ale nie szkodzi, umyjemy, wyczyścimy. No i przyszedł mój pakiet w końcu, zamówiłam sobie z Good Shine'ów, czyli z moich bonów podarunkowych od urodzinowych, zamówiłam sobie z Douglasa coś fajnego. Na pewno Wam pokażę później, ale muszę najpierw nagrać TikToka. W ogóle priorytety TikTok, nie? Więc co? E, o! Boże. Ja muszę trochę ogarnąć chatę. Nie wiem, za co mam się zabrać, powiem szczerze. E, nie planowałam tego filmiku. E, może zacznę od zapalenia <laughs> świeczki. Czułam jeszcze tydzień temu jakiegoś ducha świąt, a teraz już totalnie nic nie czuję. Nawet nie wiem, czy chcę mieć choinkę, powiem szczerze. Nie wiem czemu. Byłam taka podekscytowana pod koniec listopada, a teraz to już w ogóle. Ale może się nastroję. Dobra, make work! Powiem Wam, że sprzątanie jest takie wyczerpujące. Nie wiem, czy panowie sobie zdają sprawę z tego, że praca w domu to jest masakra. Ja ile minęło? Pół godziny posprzątałam łazienkę z umyciem wanny, podłogi, kibelek, e, bo mamy osobno. E, jeszcze i tak muszę tam domestosa jakiegoś wlać. I włączyłam pranie i podgrzałam sobie jedzonko, więc będę jadła y, właśnie teraz, którą mamy. trzynasta, no czternasta godzina, a ja dopiero będę jadła. W ogóle tak rano mało mam ochotę na jedzenie. Czyli zrobiłam takie chińskie nudle. No i co, i będę nadrabiać jakieś vlogmasy innych osób.
Nie, żebym była jakąś fanką vlogmasu, ale po prostu lubię oglądać YouTube'a, więc tak czy siak. Dobra. Jestem zajebista. Mam takie dwa małe krasnale, które kupiłam w roku, ale mi się już nie podobają, więc chyba oddam je moim yy, siostrzenicom. Ja ogólnie nie jestem osobą, która kocha w ogóle dekoracje. E, chyba to taki wiek przychodzi, że człowiek powoli szaleje. Dobra, na razie to wygląda tak. No i tak to na razie wygląda. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem fajnie. Nie mam więcej dekoracji. Ja lubię takie jakby smutne, beżowe <laughs> rzeczy i jakieś takie delikatne dodatki. To kupiłam w Rossmannie, to jest sztuczne, to ze starego bukietu. Gipsówka strasznie się sypie, ja ogólnie mam straszny syf, ale kocham gipsówkę, więc zostawiłam ją tak, bo dodaje takiego klimatu. Tu dałam kominek, nie wiedziałam sobie, czy mogą być same krople, więc dałam, jakby oderwałam starego wosku z innej świeczki i polałam jakby tym zapachem, bo nie wiem, czy tak sam zapach może się tlić. No to na razie dałam bombkę, ale to jest jakby na klucze, na jakieś takie duperele, bo zawsze mi Szymek tutaj zostawia jakieś duperele i potrzebuję czegoś na szybkiego i dałam taki talerzyk, mam w gwiazdkę, ja zawsze jakieś przekąski na niego daję, ale uważam, że, że jakby, jakby tak dużo gości nie przyjmuję w święta, więc na razie to wygląda tak. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem fajnie. Oczywiście to musi, są pewne jakby, jakby mankamenty, na które czekam, że to są naprawione. Możecie zobaczyć, że ta komoda jest jakby brudna, no bo jest, jakby to jest surowe drewno i tu są ślady po kubkach, po kawie i nie wygląda niby to estetycznie, ale powiem wam szczerze, że ja lubię, bo ta komoda daje taką historię, jest to taka trochę ckliwa. Zawsze Szymek rano wstawia tu kubek i zostaje prążki i, i jakoś taką dla mnie historię ta, ta szafka daje i poza tym on ją sam zbudował, tą szafkę, więc na pewno w przyszłości kiedyś ją weźmiemy, może ją kiedyś odremontujemy, ale chciałam ją kiedyś przemalować, ale uważam, że taka surowa nadaje jakiś taki klimat tutaj właśnie, zwłaszcza że łączy mi się tutaj z tą podłogą.
Także mam takiego zdolnego przyszłego męża właśnie. No i tak tutaj się prezentuje w korytarzu, a w salonie tak, y, też trochę smutno, y, tak łyso jakby, bo marzy mi się jeszcze taki dziadek do orzechów, ale żaden mi się jeszcze do tej pory nie podobał. No bo nie wiedziałam, czy chcę białego, czerwonego, ale wydaje mi się, że czerwony chyba lepiej by tu pasował. No i chcę takie kupić gałązki mm, świerku, widziałam już dzisiaj, nie kupiłam, żałuję. I tutaj po prostu je wstawić, to ja ogólnie nie jestem fanką szyszek, ani w ogóle czegoś takiego. <laughs> Znaczy na choince tak, ale jakby na razie zostawmy to tak, niech to będzie, na pewno to jeszcze potem zmienię z trzydzieści razy. Ale jak mówię, ja nigdy nie byłam fanką dekoracji, więc ja tak za wiele nic nie mam, ale z wiekiem, no mówię, człowiek chyba się starzeje i coś tak właśnie ckliwie podchodzi do takiego typu rzeczy. Jeszcze chciałabym, żebyśmy mieli jakieś świąteczne foty, a mamy. I chyba sobie wywołam i tutaj wsadzę, żeby tak na święta zmieniać klimat fotek, więc cute. No dajcie znać, co o tym sądzicie.